Chcesz wiedzieć, co najczęściej rozwala współpracę w zespole? To nie brak kompetencji, tylko brak jasnej komunikacji. Ile razy coś poszło nie tak, bo ktoś czegoś nie powiedział, ktoś coś zrozumiał inaczej, albo wszyscy myśleli, że to nie ich temat. Dla mnie jasna komunikacja to nie biurowa fanaberia. To podstawa sprawnie działającego zespołu. Niezależnie od tego, czy mówimy o firmie, szkole, czy domowym ogarnianiu życia. Trzy rzeczy, które sama stosuję i które możesz wdrożyć od zaraz. Po pierwsze, mówię konkretnie. Zamiast zrób to szybko, mówię: potrzebuję tego dzisiaj do 14, bo raport idzie do klienta. Jasność oznacza spokój po obu stronach. Po drugie, upewniam się, że druga strona mnie zrozumiała. Nie zakładam, że wie, o co chodzi. Pytam, czy to jest dla Ciebie jasne, albo jak to rozumiesz? Po trzecie, ustalam jeden główny kanał komunikacji. Miks WhatsAppa, maila i notatek na Messengerze to przepis na chaos. Wybieram jedno miejsce, gdzie każdy znajdzie to, czego potrzebuje. Wierzę, że komunikacja to nie talent, tylko umiejętność i każdy może ją rozwijać. Wystarczy zacząć od małych kroków, ale robić to świadomie. Jeśli chcesz więcej takich prostych wskazówek, kliknij obserwuj. Tu mówię po ludzku o rzeczach, które naprawdę ułatwiają życie w pracy.